Cześć, z tej strony Ania Dąbrowska z bloga paniodchemii.pl. Dzisiaj pochylimy się nad tematem, który na pewno jest Ci bardzo dobrze znany z lekcji chemii, a mianowicie nad masą. Ale mas mamy wiele różnych. Mamy masy molowe, masy cząsteczkowe, masy atomowe, masę względną, masę bezwzględną. Dlatego chciałabym dzisiaj przejść z Tobą przez każde z tych zagadnień i wytłumaczyć Ci, czym różni się jedna od drugiej i kiedy jakiej używamy. Zacznijmy od masy atomowej bądź cząsteczkowej i masy molowej. Pierwsza jest dość intuicyjna, no bo skoro mamy masę atomową, masę cząsteczkową, to na pewno domyślasz się, że to jest masa atomu bądź cząsteczki, czyli pojedynczy atom, pojedyncza cząsteczka waży bardzo mało i w wyniku tego potrzebujemy specjalnej jednostki, bardzo niewielkiej, która pozwoli nam jakoś sensownie się tym posługiwać. Taką jednostką jest unit. Jeden unit to jest taka masa, która odpowiada 1/12 masy atomu izotopu węgla C12, czyli tłumacząc to z polskiego na polski, oznacza to, że mamy izotop węgla C12, czyli taki izotop, który ma liczbę masową równą 12, czyli ma 12 protonów i neutronów w jądrze i 1/12 takiej masy to jest właśnie unit. Czy z perspektywy maturalnej jest nam to do czegoś potrzebne? Nie bardzo, ale żebyśmy po prostu mieli tutaj jasność, co to znaczy właśnie ta masa względna, dlaczego my mówimy o niej, że jest względna, no to właśnie dlatego, że ona jest podawana względem masy jakiegoś izotopu, więc o tym warto pamiętać. Czyli masa względna to jest masa wyrażona w unitach. No i właśnie, to jest taka mała jednostka, która pozwala nam do opisywania tego, jak zbudowany jest dany atom, dana cząsteczka. I to, co jest istotne, to że na masę atomu bądź cząsteczki, mam nadzieję, że pamiętasz, że wpływają protony i neutrony. Czyli to, ile mamy protonów i neutronów w jądrze, wpływa na to, jak duża jest masa danej cząsteczki. I taką masę możesz sobie oczywiście odczytać w układzie okresowym. Jeżeli chodzi przynajmniej o tablice maturalne, to zawsze znajdziesz to w tym miejscu. To jest właśnie masa atomowa wyrażona w unitach. Jak na pewno tutaj widzisz, ta masa atomowa nie jest liczbą całkowitą, tylko jest tutaj jeszcze z jakąś taką częścią po przecinku. I to wynika z tego właśnie, że mamy różne izotopy występujące w przyrodzie. Jednych jest więcej, innych jest mniej, czyli mamy różne atomy tego samego pierwiastka, które różnią się od siebie liczbą neutronów w jądrze i to właśnie powoduje, że z tej masy wyciągamy sobie taką średnią ważoną. Natomiast pamiętaj, że kiedy my określamy masę pojedynczego atomu, to my nie podajemy tej masy po przecinku, tylko my podajemy ją zaokrągloną do liczb całkowitych, czyli nie mówimy 40,08 unita, tylko 40 unitów. Wyjątkiem jest tutaj chlor. W przypadku chloru stosujemy tę masę po przecinku, jest to 35,5, to jest taki jedyny wyjątek maturalny, zapamiętaj sobie to, bo to się czasami przydaje. Wiemy już, że masa względna to jest masa wyrażona w unitach, jest to masa stosowana do opisywania tego mikroświata, czyli poziomu pojedynczych atomów, pojedynczych cząsteczek. Natomiast ta masa jest niepraktyczna z takiego codziennego punktu widzenia, no bo my nie mówimy o tym, że odważ sobie, nie wiem, 6 razy 10 do 25 unitów takiego i takiego pierwiastka na przykład, czy jakiegoś związku chemicznego, tylko znacznie wygodniej jest nam używać po prostu gramów. I te gramy to jest właśnie masa bezwzględna i to jest masa, która właśnie jest wykorzystywana do takiego opisu bardziej świata makroskopowego. No i teraz pytanie brzmi, po co w takim razie stosujemy jedną i drugą i jak one się ze sobą łączą? No, stosujemy jedną i drugą ze względów praktycznych, tak jak powiedziałam, bo kiedy nas interesuje opisywanie świata mikro, no to potrzebujemy jakiejś jednostki małej, a jeśli świata makro, no to już coś większego. I teraz tym spoiwem, które właśnie łączy jedną i drugą zależność, jest liczba Avogadro łamane na mol, po prostu na liczbę określającą 1 mol. Mol to jest nic innego jak konkretna liczba, tak jak na przykład tuzin to 12, tak mol to 602 razy 10 do 23, czyli tak jakby 602 razy 1 i 23 zera jeszcze dalej. Więc jak sam widzisz, no byłoby to bardzo niełatwe, żeby używać sobie czegoś takiego w codziennym życiu. I dlaczego właśnie taka, a nie inna liczba? No bo okazuje się, że jeżeli mamy właśnie, że to jest taki most łączący ten świat mikro i makro, no bo jeżeli weźmiemy sobie, no właśnie, chociażby ten wapń, czyli może zapiszę to w ten sposób. Jeden atom wapnia waży 40 unitów, a 1 mol atomów wapnia, 1 mol atomów wapnia, czyli 6,02 razy 10 do 23 atomów wapnia, waży 40 gramów. Czyli zobacz, że jest ta sama liczba, ta sama wartość, tylko inna jednostka. Do czego nam to jest potrzebne dalej? No, czasami po prostu do zadań maturalnych, bo niekiedy CKE ma taką fantazję, że każe nam po prostu określić, ile mamy cząsteczek w jakiejś masie bezwzględnej, czyli ile mamy na przykład cząsteczek w tylu i tylu gramach. No i wtedy ta masa nam przychodzi z pomocą. I można to zapisać na dwa sposoby, można do tego podejść na dwa sposoby i prawdopodobnie z jednym z nich się tylko spotkałeś w szkole, drugi może gdzieś się pojawił w zbiorach zadań i Cię zastanawia, dlaczego właśnie tak to wygląda. Można sobie, to taka najprostsza, chociaż ja jej nie lubię, bo ja nie lubię niczego zapamiętywać tak na stałe, tylko wolę sobie to rozumieć. No ale jeżeli Z takim czymś się spotkałeś, no to może to być dla Ciebie bardziej intuicyjne, czyli stała po prostu taka zależność, że 1 unit jest równy 1,66 razy 10 do minus 24 grama. Czyli możemy sobie po prostu tak swobodnie podstawiać za 1 unit 1,66 razy 10 do minus 24 grama. Ale pytanie, skąd to się bierze? Ano z bardzo prostej zależności. Skorzystajmy sobie z tego przykładu z wapniem. Mogę sobie ułożyć proporcje, bo jak wiecie, chemia proporcjami stoi, ja bardzo lubię ten sposób, jak się tylko da coś na proporcje obliczyć, to zawsze idę w to. No i teraz popatrzmy, że jeden atom Ca waży 40 unitów, to 6,02 razy 10 do 23, czyli 1 mol atomów wapnia Ca waży 40 gramów. I teraz jak sobie z tego ułożymy proporcję, zrobimy sobie tutaj to na krzyż, no to co nam wyjdzie? Wyjdzie nam tak, 40 gramów razy 1 atom wapnia to się równa 40 unitów razy 6,02 razy 10 do 23 atomów wapnia. I teraz atomy wapnia nam się skrócą, no taka trochę głupia jednostka, no ale jednak jednostka jak jednostka, no każda jest uznawana, czyli to nam się skraca, zostają nam unity i gramy. Czyli teraz możemy sobie też 40 i 40 skrócić, czyli tutaj 1 i tutaj 1 i wychodzi nam na to, że 1 unit będzie wynosił 1 gram przez 6,02 razy 10 do 23. I jak sobie to podzielimy, to okaże się, że 1 unit właśnie jest równy 1,66 razy 10 do minus 24. No i oczywiście gram jako jednostka, bo nigdzie nam się to nie skróciło, nigdzie nam to nie uleciało. I właśnie stąd się bierze ten 1,66. Także nie musisz się tego uczyć na pamięć. Jeżeli znasz liczbę Avogadro, to to już w zupełności wystarczy i spokojnie można sobie wtedy to wyprowadzić. Nie jest to wcale skomplikowane. Mam nadzieję, że to, co tutaj Ci pokazałam, trochę wyjaśnia. Czyli podsumowując, mamy dwa rodzaje mas. Mamy masę względną i bezwzględną. Masa bezwzględna to jest ta wyrażona w gramach, masa względna to jest ta wyrażona w unitach. Ta wyrażona w gramach służy do opisu świata makroskopowego, ta wyrażona w unitach służy do opisywania świata mikroskopowego. No i jedną na drugą możemy zamieniać, wykorzystując te zależności, które opisałam w tym filmie. To wszystko, jeżeli chodzi o te zamiany, o masy, a jeżeli potrzebujesz wsparcia w przygotowaniach do matury, to mogę Ci polecić nasze dwa serwisy, kursy do matury.pl i notatki do matury.pl, gdzie znajdziesz gotowe, sprawdzone materiały z 11 przedmiotów dostępne od ręki. A my widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.